Yautja Prime jest niezwykle surowym i wymagającym światem, który od wieków kształtował zarówno kulturę, jak i fizjologię gatunku predatorów. Krążąc wokół układu podwójnej gwiazdy, planeta doświadcza ekstremalnych temperatur i cykli pogodowych, które wymusiły na jej mieszkańcach doskonałe przystosowanie do warunków zarówno gorących, jak i wilgotnych. Klimat jest nieprzyjazny, dominują tam piekielnie gorące pustynie, wypełnione rzekami lawy oraz gęste, tropikalne dżungle o wilgotności tak wysokiej, że człowiek nie przeżyłby tam długo. Dni są skąpane w blasku dwóch słońc, a noce, choć nieco chłodniejsze, wciąż pozostają niebezpieczne. Planeta jest geologicznie aktywna, pełna wulkanów, szczelin emitujących toksyczne gazy i podziemnych jaskiń, w których skrywają się nieznane jeszcze drapieżniki. Ekosystem Yautja Prime ewoluował w taki sposób, aby utrzymać równowagę między łowcami a ich ofiarami. W imieniu klanów Predatorów dziękuję za pozostawienie pod filmem łapki i komentarza, który pomaga w szerzeniu wiedzy o tych kosmicznych łowcach. Fauna tej planety jest brutalna i nieprzewidywalna. Żyją tam drapieżniki zdolne do zabicia nawet doświadczonych łowców, co sprawia, że samo dorastanie na tej planecie jest prawdziwą próbą przetrwania. W lasach i pustyniach można spotkać piekielne psy, bestie, które predatorzy oswoili i wykorzystują podczas polowań na inne stworzenia. Są tam również bloodpigi, agresywne zwierzęta, stanowiące jednocześnie źródło pożywienia oraz poważne zagrożenie. Istnieją także wajdraki, które żyją w radioaktywnych obszarach i są jednymi z nielicznych drapieżników, które potrafią upolować nawet w pełni uzbrojonego predatora. W gęstych dżunglach przetrwały również gigantyczne, nieopisane dotąd istoty, których tropienie jest rytuałem przejścia dla młodych predatorów. Wiele z tych zwierząt jest niezwykle odpornych, a ich organizmy przystosowały się do ekstremalnych warunków planety. Serce cywilizacji Yautja bije w monumentalnym mieście łowców, które łączy w sobie zarówno futurystyczną technologię, jak i architektoniczne nawiązania do tradycyjnych łowieckich rytuałów. Miasto jest pełne wysokich, monumentalnych budowli, przypominających starożytne świątynie, z których wiele pokrytych jest piktogramami przedstawiającymi chwalebne polowania i pojedynki. Znajdują się tam liczne areny, na których młodzi predatorzy poddawani są próbom, a także kuźnie, w których tworzy się ich charakterystyczne bronie. Miasto jest nie tylko centrum kultury Yautja, ale także polityki i szkolenia nowych pokoleń łowców. To tam młodzi wojownicy uczą się zasad kodeksu honorowego, sztuki polowania oraz technik walki, które będą wykorzystywać podczas swoich przyszłych wypraw na inne planety. Wnętrza budynków wypełniają trofea z polowań, czaszki i egzotyczne kości stworzeń, które predatorzy pokonali w imię chwały i honoru. Yautja Prime pozostaje jednym z najbardziej nieprzyjaznych i niebezpiecznych światów w galaktyce. To miejsce, gdzie każdy dzień jest walką o przetrwanie, a każda istota, niezależnie od swojej pozycji w łańcuchu pokarmowym, może stać się ofiarą. Surowe warunki i nieustanna rywalizacja sprawiają, że predatorzy to rasa jednych z najlepszych łowców, którzy nie tylko muszą walczyć z innymi gatunkami w galaktyce, ale także codziennie udowadniać swoją wartość na własnej planecie.
Ich historia pełna krwawych bitew i chwalebnych polowań jest odbiciem brutalnej rzeczywistości, w której jedynie najsilniejsi mogą przetrwać. W następnym filmie mogę opowiedzieć Wam, kim może zostać Predator w swojej społeczności. Tymczasem do usłyszenia, cześć!